Witam wszystkich na kanale Hard Gamer i zapraszam na unboxing kolekcjonerskiej edycji poradnika do Assassin's Creed Odyssey. Poradnik kupiłem w promocji na niemieckim Amazonie za 17 euro. Nie dowiedziałbym się o promocji, gdyby nie strona kolekcjonerki.com. Znajdziecie tam informacje o premierach oraz promocjach na wydania kolekcjonerskie gier, filmów oraz takich gadżetów jak ten oto poradnik. Link do strony oczywiście znajdziecie w opisie, a teraz przejdźmy do unboxingu. Cały zestaw został zamknięty w dość sporym, lecz bardzo ładnym, ciemnym pudełku z logiem Assassin's Creed Odyssey. Z tyłu znajdziemy przyklejoną karteczkę z informacjami, co znajdziemy w zestawie. A teraz otwórzmy nasz zestaw i sprawdźmy, co mamy w środku. Przyspieszę nieco ten proces, aby was nie zanudzać. Pudełko na żywo prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Jest zamykane, jak widzimy, na dwa magnesy. A w środku znajdziemy piękny biały poradnik w twardej oprawie z logiem Odyssey oraz kolejne swego rodzaju pudełeczko, oczywiście pięknie ozdobione motywem z Odyssey. To w nim znajdziemy resztę zestawu. Skupmy się teraz przez chwilę na poradniku. Jak wspomniałem wcześniej, bardzo ładna biała oprawa z logiem Odyssey. W środku znajdziemy bardzo ładnie i szczegółowo wykonany poradnik w języku angielskim, który przeprowadzi nas przez każdy rozdział oraz odkryje dla nas sekrety całej gry. Znajdziemy tu takie informacje jak na przykład listę oraz krótki opis postaci, które spotkamy w trakcie gry. Prawda, że wygląda super? Sprawdźmy teraz resztę zestawu. To pudełeczko również wygląda bardzo ładnie. Od razu widać, że mamy tu do czynienia z wersją kolekcjonerską. Ok, wypakujmy sobie wszystko i zacznijmy po kolei sprawdzać całą zawartość. Mamy certyfikat autentyczności całej edycji kolekcjonerskiej.
Kupon na poradnik w wersji elektronicznej mnie się nie przyda, więc kto pierwszy, ten lepszy. Dalej mamy cztery, trzeba przyznać, naprawdę bardzo fajne artworki z gry. Jeśli podobnie jak ja myśleliście, że w tych dwóch białych pudełeczkach znajdziemy coś ciekawego, niestety muszę was zmartwić. Służą one tylko po to, aby nasz kolejny gadżet nie latał po pudełku. Tym gadżetem jest naprawdę piękny notes kolorystyczny nawiązujący do opakowania całej edycji kolekcjonerskiej. Złote zdobienia oraz tłoczone logo Assassin's Creed naprawdę robią wrażenie. Ostatnim elementem całego zestawu jest sporej wielkości mapa całego kontynentu, który przyjdzie nam zwiedzić w Odyssey. Na mapę zostały naniesione elementy, które będziemy musieli odkrywać w trakcie gry, jak na przykład miejsca zatopionych statków, wieże zwiadowcze, fortece i inne ważne punkty. Tak, wiem, może nie widać za wiele, ale chciałem choćby w takim stopniu pokazać Wam, jak wygląda cała mapa. Bym zapomniał, na drugiej stronie mapy znajdziecie taki oto plakat. A tak prezentuje się cały zestaw. Zbliżamy się już do końca odcinka. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o filmie, jak i o samym poradniku. Zostawcie kciuk w górę, jeśli film Wam się podobał oraz zostawcie suba, aby być na bieżąco. A już niedługo kolejny odcinek ze Star Wars Fallen Order i mały giveaway. Ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!